Cześć!
Cześć!
Jak widzicie, jesteśmy na naszym kazimierskim lotnisku,
Tak, ale nie będzie tu dzisiaj nic o samolotach.
bo tutaj co roku odbywają się takie zloty motocykli.
Tak, i dzisiaj mamy w tej tematyce motocyklowej naszywki wyhaftowane i pokażemy Wam, jak one wyglądają, jak możemy sobie je przymocować, przyszyć do kurtek bądź kamizelek, jak tutaj mamy kamizelkę.
To jest kamizelka skórzana, nie byle jaka.
Tak, Harley'a Davidsona.
I właśnie pokażemy, jak takie naszywki tutaj możemy sobie przyszyć. Czyli dwie mogą być takie, jak tutaj mamy naprzód.
Tak, mniejsze.
I
I z tyłu pokażemy
bo mamy też takie właśnie duże, typowo
na plecy.
taka duża. Pokażemy właśnie w tej samej tematyce. I o tej samej tematyce mamy również maseczki z tym samym haftem, w kolorze takim żółtym.
Maseczki.
Haft jest tutaj na boku, usztywnienie na nosie i gumki tu na uszy. I teraz o tej drugiej tematyce też ten haft pokażemy na tej kamizelce, jak będzie wyglądało.
Tak, możemy sobie naszyć, bądź możemy też wyhaftować bezpośrednio na kurtce, bądź też na kamizelce taki haft, czy inny wzór.
Tak.
Tak wygląda, pięknie się prezentuje.
Są właśnie takie dwie. Tu, jak mówiliśmy, są dwie inne, do tego są te pomniejszone i maseczki.
Maseczki. No my niestety nie mamy motocykli, ale to nie szkodzi.
Nie szkodzi. Mamy rowery, Iwona.
Tak, wybierzemy się na rowerach.
Mamy rowery, też jeżdżają, ale pozdrawiamy Was, kochani, serdecznie. Pa, pa!
Cześć!